Jaki jest przepis na długoletni, szczęśliwy związek? Dębiczanie, którzy świętowali jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego, dobrze go znają. Z okazji Złotych Godów blisko 50 par otrzymało medale nadane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
No, czasem przebaczyć, czasem przeprosić. No i tak zleciało.
No ale dzieci wnoszą i wnuki dużo radości i to jest recepta rzeczywiście na takie sympatyczne życie rodzinne.
Trzeba się kochać w dzień i w nocy.
No i zdrowie, zdrowie, przede wszystkim zdrowie.
Ja powiem, modliłem się o dobrą żonę i dostałem dobrą żonę. Natomiast żona nie modliła się za dobrego męża, ale i tak się jej udało.
Nie trzeba szukać idealnego partnera, ale kochać tego, którego wybraliśmy. Nikt nie jest idealny, nie ma idealnych ludzi. Trzeba na pewno odrzucić swoje ja, swój egoizm. Nie może być to ja, ty, ale ja i ty musi się równać my. Sądzę, że dialog, rozmowa w małżeństwie ma ogromną, chyba decydującą rolę.
Nie zabrakło również szczerych życzeń dla wszystkich par z okazji tak pięknego jubileuszu.
To jest tradycja, to są oznaczenia od pana prezydenta, dlatego miasto co roku organizuje. W tamtym roku to było bardzo ograniczone, gdzie zapraszaliśmy osobiście pary. W tym roku też mamy tendencję wzrostową. Chcemy to zrobić bezpiecznie dla wszystkich tych jubilatów. Myślę, że kiedy uspokoi się czas, cały czas mamy to w głowie, wiemy, że już mamy dwa roczniki zaproszone na takie wspólne spotkanie i również dzisiaj zaproszę Państwa, jak będą sprzyjać czasy, na świętowanie w większym gronie i może większej okazałości przy kawie, ciastku, herbacie i czymś jeszcze więcej. Zdrowia, zdrowia, zrozumienia, używania słów przepraszam, dziękuję, to jest tak bardzo ważne. I myślę, że to jest punkt do kolejnych dni pożycia małżeńskiego i tego im na kolejne lata życzę. Przede wszystkim zdrowia, szczęścia i miłości.
No, przede wszystkim ważne jest to, że w tych czasach, kiedy instytucja małżeństwa nie ma się najlepiej, warto promować takie sytuacje i takie jubileusze. Czego życzyć jubilatom? No przede wszystkim, żeby ich dalsze wspólne życie było piękne, było przeżywane w zdrowiu, w radości i przede wszystkim we wzajemnej miłości. Każdy jubileusz to powód do radości, a tym bardziej taki, kiedy przeżywamy złote gody, kiedy przeżywamy 50-lecie małżeństwa. Wszystkim małżonkom, wszystkim przeżywającym ten piękny jubileusz życzę, aby Bycie ze sobą, aby ich życie małżeńskie, rodzinne było w dalszym ciągu dla nich źródłem szczęścia, aby było źródłem łaski, aby razem wspólnie zdążali do domu Pana.
Obchody rozpoczęło nabożeństwo w kościele pod wezwaniem Krzyża Świętego i Matki Bożej Bolesnej, gdzie pary symbolicznie odnowiły przysięgę małżeńską. W Domu Kultury MORS jubilaci odebrali medale za długoletnie pożycie małżeńskie oraz pamiątkowe listy gratulacyjne. Wydarzenie uświetniła Kapela Ludowa Morsy.
Niech żyją jubilaci nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, tego życzę właśnie. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.